Nadszedł czas, by do Bali wpaść i przyjaciół poznać krąg. Bali, mysz co tańczyć chce Bali, w koło kręci się Bali, skacze w górę hen aż do nieba. Bali, kocha cały świat Bali, ma niewiele lat Bali, uśmiech jego znak, śmiej się razem z nim. Bali, tak jak ty i ja Bali, przytulankę ma Bali, pięknie wita cię, baw się razem z nim. Kocha cały świat Bali, ma niewiele lat Bali, uśmiech jego znak, śmiej się razem z nim.
To nieładnie oszukiwać. Ciii. Mm. Mamo, tato, Lea, dzisiaj są moje...
Wszystkiego najlepszego, Bali!
Wszystkiego najlepszego, Bali!
Ojej, dziękuję. <laughs> Lea, popatrz na mnie. Już niedługo będę taki wysoki jak ty, tato. Hurra! <laughs>
Dziś twój wielki dzień. A teraz wstawaj, synku. Musimy przygotować się do twojego przyjęcia.
Super! Hurra!
Chodźcie! Wszyscy do kuchni na śniadanie urodzinowe. Musimy nabrać sił, zanim zaczniemy szykować przyjęcie.
Hmm. Przygotowanie przyjęcia to ciężka praca, prawda, mamo?
Pewnie, że tak. Trzeba podjąć kolegów.
Wybrać mnóstwo gier do wspólnej zabawy.
No i upiec tort urodzinowy.
Goście? O tej porze?
Spójrz, Bali. Znalazłem idealny tort w sam raz na twoje małe przyjęcie.
Który, tato? Mogę zobaczyć zdjęcie?
A, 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 nie, to ma być niespodzianka.
A daj, daj! O, chcę zobaczyć! <laughs> Mogę zobaczyć, proszę, <laughs> tato!
Bali! Pan listonosz przyniósł paczuszkę dla ciebie. Myślę, że to jest prezent od dziadków.
O, prezent dla mnie? Juhu!
Ale fajne, co tam jest? Ekstra, to jest fajna łódka.
To jest motorówka.
A motorówka? Tato, zobacz, przekręcam kluczyk i jedzie. Mogę ją wypróbować w wannie.
Nie ma czasu, może później. O, widzisz, Bali?
Hurra! Moi koledzy już są!
Wszystkiego najlepszego, Bali!
<laughs> Dziękuję. Fajnie, że jesteście. Cześć, Charlie. Hej, Sasza.
Później do was przyjdziemy, dzieci. Miłej zabawy.
Dziękujemy, do widzenia.
Wszyscy za mną, proszę. Chodźcie, zgromadźcie się w koło. To jak, jesteście gotowi do wspólnej zabawy?
O tak!
No dobrze. Więc najpierw podzielimy was na dwie grupy. Bali, Tito i Tamara jesteście drużyną żółtą. Charlie, Sasza i Sun będziecie czerwoną.
I co musimy zrobić?
Popatrzcie, to pięć przedmiotów, które zostały poukrywane w domu. Musicie je znaleźć. Drużyna, która znajdzie więcej, zdobywa ten wspaniały puchar.
Musimy się postarać!
Gotowi? I start!
A? To nic nie ma.
Tu też nic.
I tu nie ma. A! Znalazłam!
Brawo! Brawo,
Świetnie, Tamaro!
Zostały jeszcze cztery przedmioty.
Czekaj, zajrzę tutaj. Hej! Znalazłem zebrę!
Brawo, Sasza!
Zostały jeszcze trzy.
Hej! <laughs> Mam!
Charlie! Jeszcze dwa.
Jak Bali? Tu nie ma. O! Mam! O!
Drużyna żółta i czerwona mają po dwa przedmioty. Została już tylko czerwona piłka. No, kto pierwszy ją znajdzie i zdobędzie puchar?
O, jak ja bym chciał zdobyć ten puchar!
Ja też.
Ja też!
Znalazłeś coś pod ręcznikami? Sun?
Mm. A. A. Mm. O. Gdzie ona jest?
Mam pomysł. Chodźmy do twojego pokoju, Bali.
O.
Słuchajcie, nigdy nie znajdziemy tej piłki, prawda? Przeszukaliśmy całe mieszkanie. Trzeba oszukiwać.
Jak to oszukiwać?
Uważam, że powinniśmy wymyślić jakiś sposób, żebyśmy na pewno wygrali.
Dobry pomysł, ale nic mi nie przychodzi do głowy.
Mnie też nie. Już wiem! Mam świetny pomysł. Widzicie tę piłkę? Dokładnie taka sama jak ta, której szukamy.
Nie zupełnie, ta nie ma oczu i uśmiechniętej buzi.
Wiem, dlatego musimy je domalować i wtedy na pewno wygramy.
Tak, ale to będzie nie fair wobec pozostałych.
Chodź, Bali, nie marudź, bo znajdą piłkę, zanim zdążymy cokolwiek zrobić. Szybko, musimy znaleźć żółty mazak.
O. Mm.
Witam szanownych widzów! Dzisiaj na żywo wielkie zawody motorówek. Pilotem żółtej łodzi jest Maximo, fioletową kieruje Uli, a Petro granatową, a w ostatniej niebieskiej łodzi jest Bali.
Hej, smarkaczu, chyba nie sądzisz, że masz szansę wygrać, co?
Mm. Widziałeś? Jaki zarozumiały i niesympatyczny.
Uwaga! Zaraz zaczynamy wyścig. Trzy, dwa, jeden, start!
Szybciej i szybciej fale pruć, niech motorówka naprzód mknie, cały ocean musi czuć. Kto ten wyścig wygrać chce, to pilot tak prowadzi łódź, by na mecie pierwszym być, by poczuć smak zwycięstwa, ambicji swoich nie chce kryć. Szybciej i szybciej fale pruć, niech motorówka naprzód mknie, cały ocean musi czuć. Kto ten wyścig wygrać chce, ma oczy wkoło głowy, ostrożność musi mieć we krwi, bo przed wyścigiem nowym o zawodnika mama drży. Szybciej i szybciej fale pruć, niech motorówka naprzód mknie, cały ocean musi czuć. Kto ten wyścig wygrać chce, szybciej i szybciej fale pruć. Niech motorówka naprzód mknie, cały ocean musi czuć. Kto ten wyścig wygrać chce.
Tak, już ich widzę. Wydaje się, że Petro trochę wyprzedza pozostałych. I z całej siły dociska pedał gazu. Brawo, Petro! Ale o rety, ojej, co robi Bali? Płynie w złym kierunku! A zwycięzcą jest Petro!
Hurra, jestem najlepszy!
Ojej, Kiku, płyniemy w złym kierunku. Chłopaki, to jest droga do mety.
Linię mety przekracza Bali. Tuż za nim jest Maximo. I jest też Uli. Zwyciężył Petro. Drugie miejsce Bali, trzecie Maximo, a Uli jest ostatni.
Hehehe, <laughs> jak zwykle jestem numer jeden.
To, co zrobiłeś, było nieładne.
Bardzo nieładne.
Oszukiwałeś!
No i co z tego? Grunt, że wygrałem.
Chwileczkę, zanim ogłosimy wyniki, prześledzę zapis wideo z wyścigu na ekranie kontrolnym i sprawdzę, czy wszyscy trzymali się zasad. O, o, co tu się dzieje? Co? Co? No nie. Oszukiwałeś. Jesteś zdyskwalifikowany. Grałeś nieuczciwie, a to bardzo nieładnie. Oddaj puchar, jesteś wykluczony, a puchar odbierze prawdziwy zwycięzca Bali!
O, dziękuję.
Dobra robota! <laughs> Brawo! <laughs>
No chodź, chyba nie chcesz, żebyśmy przegrali.
Nie, Tito. Ja też chcę wygrać, ale uczciwie.
Co?
Hej, wiesz co, Tito? Właśnie pomyślałem o jeszcze jednej kryjówce. Chodźcie!
No chodź, Tito.
Pośpiesz się, Tito. Jeśli nam nie pomożesz, to przegramy.
No dobrze, już dobrze, zaraz idę.
O!
Hej, to nasza piłka. Hurra! Dobra robota, Bali!
<laughs>
Możecie przestać szukać, znaleźliśmy piłkę. Oto ona.
O!
Wygląda na to, że puchar zdobyła żółta drużyna.
Dziękujemy. I nie trzeba było oszukiwać.
To prawda. Wystarczy uwierzyć w swoje siły i grać zgodnie z zasadami. Liczy się dobra zabawa, a nie tylko wygrana. A teraz, żółta drużyno, proszę, abyście odwinęli złotko z waszego pucharu.
O, to puchar czekolady!
O, puchar z czekolady! Spokojnie, podzielimy się z wami.
Dobra, a teraz częstujcie się naszym pucharem. Smacznego!
Pycha.
Pycha, jaki pyszny ten wasz puchar!
Ale pycha.
No dobrze, kto ma ochotę spróbować tortu?
O, ja chcę! Teraz tort!
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Wersja polska, Filmograf i Studio Miniatur Filmowych. Reżyseria Maryla Brzostyńska. Dialogi na podstawie tłumaczenia Julii Maliszkiewicz, Anna Celińska. Dźwięki, montaż Alik Matuszewski. Teksty piosenek Wiesława Sujkowska. Kierownictwo produkcji Krystyna Dynarowska. Wystąpili Lucyna Malec, Agnieszka Czekańska, Tomasz Kozłowicz, Dorota Lanton, Wojciech Paszkowski, Jacek Bończyk i inni.